Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makowiec na cieście drożdżowym. Najpierw zajmiemy się ciastem. Mam tutaj pół kilo mąki, damy szczyptę soli, jeden cukier waniliowy i tutaj mam 4 żółtka i 2 białka. Mam 5 deko drożdży i pół szklaneczki cukru. Drożdże przekładam do 3/4 szklanki mleka i robimy rozczyn. Rozczyn należy wymieszać dokładnie i zostawimy na 10 minut. Ciasto drożdżowe z makiem jest bardzo smaczne, troszkę pracochłonne, ale bardzo, bardzo smaczne. Ja jestem w ogóle zwolennikiem makowców. Ja lubię makowce, a na cieście drożdżowym to jest ciasto dla mnie smak dzieciństwa. I tutaj rozczyn zostawiamy na 10 minut, aby zaczęły drożdże pracować. Nasz rozczyn zaczął rosnąć, więc teraz damy go do mąki. Dołożymy 2 żółtka, tu są i 2 jajka i należy ciasto wyrobić. Dokładnie ciasto mieszamy, wyrabiamy. Jak już ciasto wyrobimy, to na koniec dolejemy pół kostki stopionej margaryny. Tu mam stopioną margarynę. I ciasto należy dokładnie wyrobić. Ciasto drożdżowe wymaga dużo wysiłku. Ono musi być dobrze wyrobione. Ja już go mam ładnie wyrobione. Dolewam margarynę. Może być masło, ale ja mam margarynę. I teraz musimy ponownie wyrobić. I zostawimy ciasto do wyrośnięcia na godzinę. Po godzinie będziemy ciasto wałkować i będziemy robić makowiec. Ale to jest podstawowe ciasto drożdżowe. Tu można dać jabłka, można wszystko, ale ja piekę makowiec na cieście drożdżowym.
Zawsze tłuszcz do ciasta drożdżowego dajemy na końcu i dokładnie wyrabiamy. Damy ciasto w ciepłe miejsce pod przykryciem i będzie rosło. Ciasto jest dobrze wyrobione, jeżeli odchodzi od rąk. Tak ono musi odchodzić od rąk, to wtedy mamy idealnie ciasto wyrobione. Moje już idealnie odchodzi i zostawiam go pod przykryciem na godzinkę. Ciasto drożdżowe nam rośnie, a teraz przygotujemy mak. Mam tutaj 40 deko maku, zalałam dwoma mielonego maku, zalałam dwoma szklankami wrzącej wody, zostawiłam na 30 minut pod przykryciem i dokładnie mak rozmieszałam. Dokładam jedną szklankę cukru. To mi tu będzie przeszkadzać. Ciasto rośnie. Dokładam szklaneczkę orzechów pokrojonych, pół kostki roztopionej margaryny i tutaj mam 4 jajka. I należy dokładnie pomieszać. Ciasto urośnie i położymy masę makową. Można jeszcze dodać olejku migdałowego, rodzynek, innych bakali, ale to już rzecz gustu. Ja dałam krojone orzechy, a na górze chcę dać krojone migdały. I tak oto mam przygotowany mak na makowiec na cieście drożdżowym. Ciasto drożdżowe nam już wyrosło. Należy teraz stolnicę opruszyć mąką, przerobić nasze ciasto i podzielimy na dwie części. Większą część ciasta wyłożymy na blaszkę, którą mam wyłożoną papierem do pieczenia, a mniejszą część zrobimy później takie paseczki.
Ja sobie to tak podzielę, to rozwałkuję i położę na blaszkę. To muszę sobie z boku dać, bo mi będzie przeszkadzać. A to dokładnie trzeba rozwałkować na format naszej blaszki. Muszę sobie ciasto też posypać. Wszystko należy opruszyć mąką. Wtedy mamy pewność, że nam się nic nie będzie kleiło. Musimy to tak mniej więcej na szerokość formy zrobić, aby cała forma była. Może jeszcze troszeczkę rozwałkuję. I przełożymy ciasto na formę. Do formy trzeba dokładnie podociskać. I tak wygląda ciasto w formie. A teraz drugą część ciasta rozwałkujemy i powycinamy takie paseczki, które damy na górę naszego ciasta. Również należy je opruszyć mąką i rozwałkowujemy. Jeszcze troszeczkę, bo mi się tutaj troszkę klei. O, teraz będzie idealnie z jednej, z drugiej i teraz można swobodnie wałkować. I tu już mamy prawie rozwałkowane. I teraz naszą masę makową położymy na przygotowane ciasto, a na górę damy paseczki z ciasta. Nasza masa makowa tak wygląda. I muszę sobie tu.
Za mało miejsca mam troszeczkę. Muszę to dobrze wstawić. O, teraz będzie dobrze, teraz będzie widać, że masę makową będę równomiernie łyżką rozprowadzać po całym cieście. A na górę damy, sobie położę, będzie mi wygodniej. Na górę damy paseczki z ciasta. Wyrównamy to ładnie. Całą powierzchnię należy pokryć naszą masą makową. I już mamy wyłożone. Teraz należy dać paseczki. Dobra. Tutaj mam rozwałkowane i będziemy układać, wycinać radełkiem paseczki i będziemy układać na naszym cieście. Tutaj mniejsze kawałeczki damy, <clears throat> tu damy większe. I tak to udekorujemy sobie nasze ciasto. Tu mam troszeczkę za duży, to dam tu na koniec. I tu jeszcze średni potrzebuję. I tu już mam. I teraz zrobię następną. Również takie paseczki i posmaruję to rozmąconym jajkiem i nasz makowiec będę piekła 50 minut w 180 stopniach. I tu dajemy na środek z jednej strony, dajemy z drugiej strony.
Takie porobimy. I tu mam następny paseczek. I tu mam następny paseczek. I tako oto wyszła nam krateczka na cieście drożdżowym. Tu tak troszeczkę mam niedokładnie. O, i tu będzie. No i tam na końcu. I mam przygotowane. Tak wygląda moje ciasto. Tu mam taką końcóweczkę. O, i teraz to ciasto należy posmarować rozmąconym jajkiem. Delikatnie smarujemy rozmąconym jajkiem. I ciasto powędruje do pieca, do piekarnika. I jeszcze sobie udekorujemy orzeszkami, a ja mam krojone migdały, więc to będzie taki bardzo ładnie wyglądający, no i tak smakujący makowiec na cieście drożdżowym. Tu już mam. I teraz mam tutaj już przygotowane migdały i w każdą krateczkę dam migdały. I tak oto wygląda nasz makowiec na cieście drożdżowym. Wędruje do pieca na 50 minut w 180 stopniach. I oto nasz makowiec już jest upieczony na cieście drożdżowym. Jeżeli Państwu podobał się mój przepis, to serdecznie proszę o łapkę w górę.